Wrzucamy wodę i zaczyna kapać. Nieszczelność.
O, to tu. No.
No i tak, jak tylko się korzystało z prysznica, to tak sobie ciurkiem tutaj lało. Tu wygląda na to, że jest tylko wilgotno na skutek tego, natomiast oczywiście mówię, płytka nie jest, udało się nie skuć nic, nie zniszczyć nic poza.
Poza.
Także teraz sprzątam.
Dobra.